Opolskie to jedno z najmniejszych województw. Jednak pod względem produkcji przemysłowej na jednego mieszkańca zajmuje trzecie miejsce w Polsce. Przypomnijmy rok 1945. Po wielowiekowej niewoli powracaliśmy na tę ziemię. Ziemię zniszczonych dróg, mostów, linii kolejowych, zburzonych fabryk, wyludnionych w ogromnym stopniu wsi i miast. W maju 1949 roku jako jedna z pierwszych w Polsce powstała spółdzielnia produkcyjna Wilamowa. W rok później operator wykonał te zdjęcia. Pierwszy rok gospodarowania przyniósł niezłe plony. Dniówkę obrachunkową wyliczono na 10 zł 50 groszy. Za rok ubiegły wyniosła ona w Wilamowej 150 zł. Była najwyższa w Polsce.